Cześć kochani, witam Was serdecznie w Zrób to Sam. Pokażę Wam dzisiaj bardzo ładną chustę z żywych jesiennych kolor, kolorów. Za chwilę pokażę Wam włóczkę. To jest naprawdę duży motek. Użyłam szydełka numer pięć. Wzór to takie pęczki, rożki, który bardzo lubię. Ten wzór powstaje, gdy słupki szydełkuje się wokół łańcuszka. To bardzo łatwy wzór, szybko się nim szydełkuje. Tu z boku powstaje taki pofalowany brzeg, który ładnie wygląda. Jest tutaj sporo dziur, przestrzeni między tymi pęczkami, więc ta chusta nada się bardziej na jesienne chłody niż na zimowe. No a te kolory są po prostu świetne. Zaczynamy od włóczki. Mam tu bardzo duży motek włóczki Wonderball Creative Melange firmy Rico Design. dwieście gramów to sześćset czterdzieści metrów, czyli naprawdę dużo. Bardzo podobają mi się te kolory. To jest taka mieszanka bardzo intensywnych odcieni, błękitów, pomarańczowych, różowych. Widzicie tu miks kolorów. No i ten rozmiar X X L. pięćdziesiąt jeden procent to jest żywa wełna, a czterdzieści dziewięć procent to akryl. Zalecane szydełko to piątka. Tym razem oczywiście, tym razem rzeczywiście użyję odpowiedniego szydełka. Odcień koloru to zero zero cztery i ściągam banderolę i sprawdźmy, czy uda mi się wyjąć nitkę ze środka. No, poszło szybko. Dosyć dużo włóczki wyjęłam i widać tutaj odcienie zieleni. Ładne. No i mam początek i szydełko numer pięć. I zaczynam od zrobienia łańcuszka z sześciu oczek. Zaciągam nitkę i robię sześć oczek. dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Fajnie się szydełkuje, to już mogę powiedzieć teraz. I teraz cofam się do czwartego oczka, wbijam się, nawijam nitkę na szydełko i robię słupek. I wbijam się w następne oczko, przeciągam przez dwie pętelki i znowu robię słupek. I jeszcze raz wbijam, nawijam nitkę, wbijam się w ostatnie oczko i robię słupek. I mam już gotowy pierwszy pęczek, paczuszkę. Dalej robię sześć oczek łańcuszkowych w górę.
O, i sześć. Obracam. Nawijam nitkę na szydełko i wbijam się w czwarte oczko. Robię słupek. Wbijam się w następne oczko i robię słupek i wbijam się w kolejne i robię słupek. I teraz już mam drugi pęczek. Połączę je, wbijając się pod łańcuszek poprzedniej paczuszki i robię oczko łańcuszkowe. I oczko łańcuszkowe, o. Dodaję trzy oczka na wysokość i robię trzy słupki wokół tego łańcuszka. I numer trzy. I już mam drugi rząd z dwóch paczuszek. I teraz trzeci rząd będzie się składał z trzech paczuszek i tak będzie rosła ta chusta. I tutaj zaczynam pierwszy słupek w czwartym oczku. Wbijam się. Następny słupek w następnym oczku. I kolejny w kolejnym. I pierwsza paczuszka gotowa. Tutaj zrobię łączenie. Tylko pierwsza paczuszka jest zrobiona w oczkach łańcuszkowych. Pozostałe paczuszki w rzędzie powstają wokół łańcuszka. I dalej. Trzy słupki zrobione, połączenie oczkiem łańcuszkowym i dodaję trzy oczka dla wysokości. I znowu robię trzy słupki wokół łańcuszka. Dwa i trzy. I już mam trzy paczuszki. Muszę znowu rozplątać trochę tej włóczki. Mam nadzieję, że to tylko na początku tutaj się tak plączę. No i tutaj mamy już trzeci rząd z trzech paczuszek. Łańcuszek z sześciu. Wbijam, obracam najpierw i wbijam się w czwarte oczko i robię słupek. Nawijam, wbijam, słupek i znowu nawijam, wbijam i robię słupek. I już mam pierwszą paczuszkę czwartego rzędu.
I znowu łączę, dodaję trzy słupki na wysokość i słupek. I znowu łączę oczko łańcuszkowe, trzy oczka na wysokość i słupki wokół łańcuszka. No i mam już gotowy czwarty rząd. Będę tym sposobem szydełkować dalej, aż osiągnę długość dziewięćdziesiąt centymetrów na boku. Zmierzę sobie, ile teraz mam. No to jest około dziesięć centymetrów, czyli jeszcze dziewięć razy tyle muszę zrobić. Dobra, jestem już na końcu motka. W najdłuższym miejscu chusta ma około dwa metry. Widzicie tutaj te przeplatające się fantastyczne kolory. Naprawdę piękne są, bardzo intensywne, jesienne. Zostaje mi jeszcze do zszycia na końcu ta nitka początkowa i końcowa. No i to wszystko. Taki mamy efekt. Szydełko numer pięć sprawdza się świetnie. Kolory są super, włóczką się też bardzo dobrze szydełkuje. No wygląda to bardzo dobrze. Mam nadzieję, że podobało Wam się nagranie. Jeżeli tak, możecie subskrybować mój kanał, możecie dzielić się ze znajomymi, zostawić lajki, włączyć powiadomienia i wtedy na pewno żaden nowy filmik Was nie ominie. Do zobaczenia w Zrób to sam!